Marek Michałowski, kandydat na prezesa Polskiego Związku Golfa. Dlaczego startujesz w wyborach?
No, chciałbym pokazać, że coś mogę zrobić dla polskiego golfa, a że mam trochę czasu, parę pomysłów, doszedłem do wniosku, że może warto trochę czasu poświęcić dla dyscypliny sportu, którą no, ostatnio uprawiam i która mi się bardzo podoba, i dyscypliny no, przepięknej. Od pierwszego października jestem przewodniczącym Rady Nadzorczej. Po e, jedenastu latach prezesowania i ponad dwudziestu latach pracy w zarządzie firmy przeszedłem teraz na takie trochę luźniejsze stanowisko. W związku z tym mam trochę wolnego czasu i myślę, że mógłbym część tego czasu poświęcić na propagowanie golfa, na pracę w ogóle dla tej dyscypliny sportu.
Jak oceniasz pracę Piotra Mądalskiego, jego dwie kadencje?
Dobrze. Ja myślę, że golf w ostatnich czasach zrobił jednak postępy. Popularyzuje się, choć no może ostatnio trochę przez pewne polityczne zawirowania golfowi polskiemu się trochę dostało, ale mamy prężnie rozwijającą się kadrę juniorów, mamy coraz więcej ludzi startujących na zieloną kartę. Powolutku przybywa członków w klubach. Myślę, że to nie jest stracony okres, okres, który przechodzi pewnie każda dyscyplina sportu, która się rozwija.
Czy w porównaniu z Piotrem Mądalskim mógłbyś golf, polski golf podnieść jeszcze o stopień wyżej?
No chciałbym, gdybym, gdybym nie wierzył, że to jest możliwe, pewnie nie startowałbym. Liczę na to, że mam pewne pomysły i że pewne pomysły także Piotra będę mógł pociągnąć dalej, dołączyć do tego własne i że polski golf będzie rozwijał się dalej jeszcze prężniej.